Cześć, jestem Atak Podsujosz, Gramy w Piłkę. Dzisiaj mówimy rundę jesienną w wykonaniu Pogoni Grodzisk Mazowiecki i Chojniczanki Chojnice. A moimi gośćmi są Jakub Niewiadomski po raz pierwszy u mnie na kanale. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I ValerijsSabala. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zmęczeni tą rundą jesteście trochę panowie. Dobrze, że już jest wolne, bo nie wiadomo, jak będzie później z pogodą. Czy tak jak z pierwszą ligą i Ekstraklasą, wolelibyście pograć jeszcze te dwie kolejki dłużej?
No to ja może zacznę. Generalnie no to wiadomo, trochę czuję się, jeśli chodzi o tą rundę, gdzieś tam ten trud, ale myślę, że teraz już jest czas taki, że te też boiska i ogólnie warunki atmosferyczne już tak trochę no nie sprzyjają tak jak to jest troszkę wcześniej, gdzie jest trochę cieplej, więc myślę, że już tak w tym roku starczy tego grania.
No właśnie, u nas też w Chojnicach w ostatniej kolejce już było widać, że 2 dni przed meczem spadł śnieg. To już zimno jest, już nie jest tak dużo tej przyjemności z tej gry, czym bardziej w tych późnych godzinach. Dlatego myślę, że jest dobry czas na zakończenie tej rundy w tym czasie. Dlatego no, sporo się działo w tej rundzie. Chyba emocji nie brakło, dlatego dobry czas na skończenie rundy.
A jak w Chojniczance podchodziliście do tego sezonu? Bo odeszli od was m.in. Witalucci, Edmundson, Szumilas i Szymusik.
No wiadomo, że cel pozostał zawsze, żeby awansować do pierwszej ligi. Wiadomo, że było dużo przebudowa w kadrze. Wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko, ale doszło do jakościowych transferów. No, zawsze jest ciężko budować zespół w prawie od zera, ale no myślę, że nieźle sobie poradziliśmy, jak na te warunki, co mieliśmy na początek.
Panie Jakubie, jakie było w Pogoni nastawienie przed sezonem? Bo ten sezon wygląda trochę inaczej ze względu na baraże o spadek. Były takie myśli, żeby chociaż tych barażów uniknąć?
Szczerze mówiąc to nie mieliśmy gdzieś takich myśli. No trochę była niewiadoma, no bo wiadomo, Beniaminek, nie wiedzieliśmy do końca jak sobie poradzimy w tej rundzie, ale no ja też przyszedłem, nie od początku samych przygotowań, ale tak w trakcie. No i gdzieś tak zauważyłem, że raczej nie powinniśmy mieć problemów z utrzymaniem, a taki mieliśmy cel przed sezonem, czyli utrzymanie. No ale kolejka po kolejce zbieraliśmy tych punktów, no i co? No i teraz przyszły inne cele, no i teraz już możemy mówić o to, że gramy o awans po prostu.
A dlaczego wybrał pan Pogoń? Jakie były kulisy przejścia do pana do tego klubu? I czy spodziewał się pan, że będzie tak ciężko wskoczyć do pierwszego składu?
Generalnie no to wyszło tak, że zadzwonił do mnie trener Sasal bezpośrednio i gdzieś mi zaproponował taką opcję. Ja też no, w Wiśle nie grałem tak naprawdę w pierwszym sezonie w pierwszym zespole przez cały ostatni sezon, więc no gdzieś zależało mi na tym, żeby zostać na poziomie centralnym i no dosyć szybko się dogadałem z klubem. No i tak to wyszło. A drugie pytanie jakie było?
I czy się pan spodziewał, że ciężko będzie wskoczyć do pierwszego składu?
No to też troszkę inaczej było, bo Kuba Apolinarski miał odejść w tym okienku, ale gdzieś tam się nie udało, ja miałem zająć jego miejsce. No a gdzieś naturalna kolej rzeczy, że no nasze wahadła są też, jak teraz widać, w jedenastce rundy, więc no dobrze to wygląda z ich strony, więc też gdzieś no, szanuję każdą decyzję trenera i jak mam szansę, to staram się ją wykorzystać i uważam, że mimo tego gdzieś pomagam drużynie, kiedy wchodzę albo jak zastępuję akurat teraz Nikosia Nickiego w pierwszym składzie.
Panie Valerisie, pierwszy mecz wygraliście po pana dwóch bramkach, później były przegrane i wygrane na przemian do szóstej kolejki. Czy potrzebowaliście czasu, żeby poznać się i zgrać? Bo wygraliście te pierwsze mecze z tymi słabszymi przeciwnikami, co później się okazało.
No tak, mieliśmy niezły początek, ale później złapaliśmy taki delikatny kryzys, no to chyba było spodziewane, bo jak pan mówił, że trzeba było zgrać się, bo totalnie nowa drużyna, nowy skład i po prostu był potrzebny czas. No i widać właśnie już pod koniec tej rundy rozkręciliśmy, zgraliśmy razem i no po prostu był potrzebny czas, żeby zgrać się i żeby każdy wiedział, czego oczekiwać od innego od zespołu. No i dlatego mieliśmy taki początek dobry, później trochę kryzysu, no i dobrze z tego wyszliśmy.
W ósmej kolejce zagraliście przeciwko Pogoni. Czy traktowaliście ich jako tylko Beniaminka i że w końcu muszą pogubić punkty? Czy może jako lidera ligi i był taki mały respekt?
Nie no, wiadomo, że oni byli na pierwszym miejscu, czyli traktowaliśmy ich jako lidera, nieważne czy to jest Beniaminek, czy Spadkowicz. Po prostu jechaliśmy wykonać swoją robotę tam, chcieliśmy wygrać mecz, nie udało się nam tego, ale Po meczu był taki delikatny niedosyt z tego meczu, bo mogliśmy ten mecz zamknąć w pierwszej połowie, mieliśmy na to sytuację, ale Pogoń dobrze z tym poradziła sobie. No i po prostu nie przegrała i dalej w tej rundzie nie przegrywa, czyli nie możesz tą drużynę liczyć jako Beniaminka. To jest na razie lider i nie wiem, czy to nie jest jakiś rekord w ogóle drugiej ligi po zdobytym punktom w rundzie. Tego nie wiem, ale zastanawiam się nad tym, że chyba musi być jakiś to rekord.
Jest rekord.
Jest, no, bo w poprzednim sezonie ile tam, 64 punkty chyba wystarczyło na bezpośredni awans.
56 i 58.
A Pogoń zrobiło 49 w jedną rundę, no czyli to jest no, duży szacun dla drużyny, dla wszystkich, że tak dobrze sobie radzą.
Panie Jakubie, skąd taka dobra forma Beniaminka? Bo na farcie albo że rywal was nie docenił, to można wygrać z 2-3 mecze, a wy całą rundę mieliście dobrą.
No generalnie gdzieś od początku sezonu tak gdzieś dochodziły do nas głosy, że zaraz się zatniemy i że ktoś przyjdzie i nam zabierze te punkty, no ale my tak przechodziliśmy, kolejka za kolejką mijała i zdobywaliśmy te punkty. No, 4 remisy chyba mamy w całej rundzie bodajże, albo 3 czy 4 remisy mamy, no a reszta to są zwycięstwa. No i myślę, że też trener Sasal dobrze dobrał drużynę. Każdy się, myślę, dobrze czuje u nas i gdzieś to też jest taką podstawą do tego, żeby gdzieś no, wygrywać te mecze po prostu.
Po serii wygranych dopiero Wieczysta was zatrzymała, gdzie zanotowaliście remis. Czy było widać, że w Wieczystej grają zawodnicy, co dopiero byli w Ekstraklasie?
Wieczysta była no, mocnym rywalem i myślę, że nawet mecz był troszkę ze wskazaniem na nich. Chociaż mieliśmy też swoje sytuacje, graliśmy też na wyjeździe. Czy było widać, że są tam zawodnicy z Ekstraklasy? No była jakość w zespole, ale myślę, że też nie odstawaliśmy od nich piłkarsko ani motorycznie, nic z tych rzeczy.
Nie przegraliście żadnego meczu, a który był taki najcięższy, wymagający dla pana albo dla kolegów?
No myślę właśnie, że też z Chojniczanką był ciężki mecz, bo 1-1 się skończyło?
1-1, tak.
1-1, no i no gdzieś nie mieliśmy takich bardzo dogodnych sytuacji w tym meczu i no udało nam się wyrwać ten remis też u siebie, więc teoretycznie u siebie jesteśmy, jak statystyki pokazują, chyba mocniejsi, więc no na pewno był to ciężki mecz.
No ale też teraz te ostatnie mecze przede wszystkim z Polonią Bytom na wyjeździe, no gdzieś bezpośredni rywal do awansu, wyjazd, już runda rewanżowa można powiedzieć, no i też na pewno mecz na wysokim poziomie, no te mecze myślę, że najbardziej bym wyróżnił.
A jakiś swój najlepszy ma pan jakiś?
Mój najlepszy?
Tak.
No to ja myślę, że ten ostatnio w podstawowej jedenastce, ostatni raz kiedy grałem, czyli z Olimpią Elbląg, też trafiłem do jedenastki kolejki, no ale no też nie pomogło mi to, żeby dalej zostać w podstawowej jedenastce, ale no myślę, że ten mecz wyróżniłbym.
Panie Walerisie, a dla pana który był najcięższy i taki, po którym czuje pan niedosyt, że nie udało się wygrać albo przynajmniej zremisować?
No, największy taki niedosyt no, mieliśmy, że z Polonią, bo z Pogonią, przepraszam, no, że no, chcieliśmy wygrać, wiedzieliśmy, że oni nie przegrali się żadnego meczu, dlatego mieliśmy jeszcze sytuację, żeby zamknąć ten mecz. Straciliśmy bramkę w końcówce. No, mieliśmy niedosyt z tego meczu. No i wiadomo, że ciężki mecz przeciwko no, Polonii i Wieczystej, bo to naprawdę trzy bardzo jakościowe drużyny, z którymi po prostu ciężko się gra. Ciężko stworzyć sytuację, ciężko bronić pole karnego, trzeba wypruć się na maksa, żeby osiągnąć wynik z tymi drużynami. Cała liga jest bardzo wyrównana, ale te trzy drużyny mają jeszcze bardzo dużą jakość takiej drużynowej ogólnej. Dlatego mecz z rywalami było takie najcięższe.
No i tak. No i też taki najlepszy dla pana tej rundy mecz.
No wiadomo, że początek miał bardzo dobry, strzeliłem dwie bramki, drużyna wygrała 2-0. Strzeliłem dwie bramki, no pod tym względem liczbowym, no to chyba pierwszy mecz z rekordem był taki najlepszy z mojej strony.
Jest pan najlepszym strzelcem w Chojniczance, a kogo można byłoby tak wyróżnić? Taka osoba, co dużo pracuje, a nie mówi się o niej w pierwszym rzędzie, ze strzelającymi i asystującymi.
Powiedziałbym dwie osoby. To jest pierwszy, to jest Błażej Szczepanek. Dużo rządzi środkiem boiska i daje dużo jakości naszej drużynie. No i drugi to jest Tomasz Bociek, oczywiście, który rządzi całą obroną, wygrywa dużo pojedynków, blokuje też strzały. No i bardzo dużo zasługa jego, że bardzo mało bramek tracimy. No i wiadomo, że bramkarz, nasz Damian Primel, który czasami broni takiej niesamowitej sytuacji, że to w głowie nie mieści się i dlatego zdobywamy też punkty.
A kto jest taka osobą w Pogoni, panie Jakubie? Nie ma takiego jednego strzelca, choć liczby robią Apolinarski, Lis czy Jaroń. A jest ktoś, kto haruje taki od czarnej roboty?
No ja myślę, że zdecydowanie Mateusz Diaz, nasz defensywny pomocnik. Szczerze mówiąc, no ja jestem pod wrażeniem jego gry, bo też nie znałem wcześniej Mateusza w ogóle nawet z boiska, ani no po prostu nie znaliśmy się. No i myślę, że to jest taki klucz nasz do sukcesu w tej pierwszej rundzie, bo no jest wszędzie i no zabezpiecza nam każdą kontrę, tak naprawdę jest nieoceniony w naszym zespole. No i też bramkarz Dima Sydorenko. Myślałem, że właśnie znajdzie się też w jedenastce rundy, ale tak się nie stało, no ale też naprawdę ma za sobą świetną rundę i też myślę, że zasługuje na wyróżnienie.
Panowie, po którym zespole z ligi spodziewaliście się lepszych wyników? Kto waszym zdaniem gra poniżej oczekiwań?
Ja myślę...
No to jest...
Dobra, no.
<laughs> Dobra.
Śmiało.
Moim zdaniem, że oczywiście, że to spadkowicie Podbeskidzie bardziej, bo Sosnowiec trochę wrócił w tę strefę barażową, ale no chyba Podbeskidzie oczekiwania były dużo większe, bo pościągali bardzo jakościowych zawodników, tak powiedzieć, z przyszłością w Ekstraklasie, w pierwszej lidze. No i na razie nie za bardzo im idzie. No to chyba takie Podbeskidzie dla mnie największe takie rozczarowanie, jak tak można powiedzieć, pierwszej rundy. Spodziewałem się z nich dużo więcej. Tym bardziej, że znam trenera Krzysztofa Bredę z pracy. No to powiedziałbym Podbeskidzie.
No ja nie będę oryginalny, bo chciałem tak samo wymienić te dwie drużyny. Myślę, że nawet już nie tylko tyle, co potencjał jakby same nazwy Zagłębie Sosnowiec i Podbeskidzie, ale nawet ich infrastruktura, stadiony to też nie są stadiony na drugą ligę. No ale liga jest jaka jest, mają miejsce, które są, no i na pewno mają aspiracje, żeby wrócić do pierwszej ligi, ale jeśli chodzi o rozczarowanie, to też bym ich wymienił.
To ja mam takie same dokładnie zdanie o Podbeskidziu. Bardzo słaby początek, a przy tym dobre transfery, jak właśnie tą drugą ligę, między innymi Biernat, Florenc, Tomczyk i Osera.
O, tak jest. Nie zawsze tak jest, że ściągasz dobrych zawodników i oni zgrają się. To też, bo Podbeskidzie tak szczerze też było zbudowane od zera w sumie, bo odeszło tam, nie wiem, 15 i 15 przyszło. I po prostu na razie to nie zadziałało.
Przeciwko któremu Beniaminkowi grało się wam najciężej, panowie? Oboje.
Czyli z kim? Z Beniaminków czy ze Spadkowiczów?
Z Beniaminków.
No to dla nas to no wiadomo, to Wieczysta i Pogoń jest na czołówce i to dwie drużyny, z którymi, no wiadomo, były bardzo ciężkie mecze. Z Pogonią trochę niedosyt, z Wieczystą, no Wieczysta mieliśmy taki mecz, że my mogliśmy zrobić niedosyt dla Wieczystej, bo mogliśmy wyrównać w samej końcówce, ale tak patrząc na cały mecz, to po prostu były lepsze w tym meczu od nas.
No i dla mnie Wieczysta, no też zremisowaliśmy. Ale no ciężki, ciężki mecz, myślę, że też, jak już wcześniej mówiłem, troszkę nawet ze wskazaniem na nich myślę, ale udało nam się nie przegrać w Krakowie.
A jeśli chodzi o Świt i Rekord, to byliście panowie jakoś zaskoczeni grą, albo zaskoczeni, albo po prostu, no tak, zaskoczeni.
No i ja szczerze mówiąc i my, właśnie zapomniałem jeszcze o rekordzie, no my duży niedosyt też również po meczu w Bielsku, bo mieliśmy bardzo dużo sytuacji. No ale nie mogliśmy strzelić tej zwycięskiej bramki, gdzieś tam obijaliśmy poprzeczki, ale no nie strzeliliśmy tej zwycięskiej bramki i też wracaliśmy z Bielska z jednym punktem, więc też kolejny niedosyt.
No dla mnie Świt dobra poukładana drużyna, nie jest łatwo grać przeciwko nim. Mają swój pomysł na grę i my też zremisowaliśmy u siebie, ale mogliśmy nawet przegrać ten mecz, bo Świt w końcówce miał sytuacje swoje. Rekord też, po prostu poukładana drużyna, jak na drugą ligę, bardzo w porządku. Też mają swój pomysł na grę. Taki dla mnie bardzo solidny drużyna na drugą ligę. Czyli jak dla mnie bardzo dobrze te Beniaminki poradzili sobie w pierwszej rundzie. Bardzo dobrze.
A panowie, jak graliście przeciwko spadkowiczom? To był taki mały respekt? Jakie to były mecze w waszym wykonaniu?
No, w naszym wykonaniu z Podbeskidziem był bardzo, bardzo ciekawy mecz, bo wiadomo, mieliśmy jeszcze taki, że trener Krzysztof Gredo prowadził nas w poprzednim sezonie, teraz gra w Podbeskidziu, trenuje i no nie było jakiegoś tam respektu, że za dużo. Po prostu wiedzieliśmy, że są dobre drużyny z mocnym składem i tak dalej, ale traktowaliśmy te mecze jak inne. Z Podbeskidziem udało się nam wygrać 2-1, z Sosnowcem. No właśnie też zapomniałem o tym meczu, że duży niedosyt, 1-1, ale mieliśmy tyle sytuacji, że czasami nie mamy w dwóch, trzech meczach tyle sytuacji, co mieliśmy z Sosnowcem. Ale po prostu nie strzeliliśmy na 2-1 i dlatego tylko zremisowaliśmy.
No z mojej perspektywy i pewnie też całej drużyny my no gdzieś napędzaliśmy się z meczu na mecz i nie miało dla nas większego znaczenia, czy to jest spadkowicz z pierwszej ligi, czy nie. Czuliśmy się pewnie i też czujemy się pewnie. Zobaczymy, dokąd nas ta pewność zaprowadzi w następnej rundzie. No mam nadzieję, jak i cały zespół na pewno, że gdzieś to będzie naszym plusem to, że jesteśmy no po prostu pewni siebie przed meczami i gramy o pełną pulę. Gdzieś szacunek do każdego z rywali mamy cały czas, ale myślę, że w sporcie i ogólnie w piłce nożnej gdzieś taka pewność siebie jest ważna, bo wtedy możesz gdzieś pokazać swoje najlepsze zalety.
Panie Jakubie, u Was w zespole zagrało najmniej zawodników w całej lidze. Czy nie zabraknie wam zawodników, jak na przykład jak będzie za dużo kartek albo kontuzji?
No generalnie ciężkie pytanie. No, mamy dosyć wąską kadrę, to prawda. I gdzieś trener nie ma za bardzo komfortu, żeby rotować zawodnikami właśnie w przypadku jakiejś kontuzji czy kartek. W tej rundzie nam się to ułożyło tak, że kontuzje nas omijały i nie było takiej sytuacji, że za żółte kartki pauzowało na przykład dwóch zawodników na jedną pozycję. Udało nam się to jakby tak rozwiązać, że nie było takiej sytuacji, no ale no to jest prawdą, że mamy dosyć wąską kadrę i gdybyśmy mieli troszkę mniej szczęścia, to myślę, że trener miałby zagwozdkę, jak rozwiązywać to właśnie ze składem.
Czy będzie Pan zawiedziony, jeśli nie zajmiecie jednego z dwóch pierwszych miejsc na koniec?
No oczywiście, że tak. No, jeśli już zrobiliśmy taki krok w tym kierunku, to gdzieś no chcemy zrobić ten awans bezpośrednio i no trzy drużyny cały czas się trzymają tak naprawdę w czubie, no ale jedna z nich będzie musiała być pokrzywdzona, jeśli chodzi o to, że nie awansuje bezpośrednio. No i mam nadzieję i wierzę w to, że nie będziemy to po prostu my.
A jak Pan, panie Valerisie, widzi ten sezon tak z doświadczenia? Dużo się różni od poprzedniego sezonu? Wyrównany, czy może widać różnicę między zespołami?
No po prostu w tym sezonie już odskoczyło trójeczka, czołówka. W poprzednim sezonie takiego nie było. Tam wiadomo, na koniec pierwszej rundy też tam Kalisz chyba był odskoczony trochę, ale nie było aż tyle punktów. Bo na przykład my teraz czwartego miejsca tracimy do pierwszego 15 punktów, a do Wieczysta drugiego chyba 13 czy 12, to jest dosyć dużo. Czyli pod tym względem po prostu są trzy lepsze dysponujące drużyny w pierwszej rundzie, które zasłużenie odskoczyli. No nam zostanie tylko, no co, próbować gonić ich w drugiej rundzie, tylko tyle.
A powalczy pan o koronę króla strzelców, czy będzie ciężko?
Będzie ciężko, ale będę próbował, wiesz, też troszkę zmieniła się moja rola w tym sezonie, czyli nie gram klasyczną dziewiątkę, gram trochę niżej, dlatego ze zdobyciem bramek jest ciężej. Miałem sytuację, żeby strzelić trochę więcej, ale myślę, że 6 to nie jest jakiś zły wynik, jak na tą pozycję, co gram teraz.
A czy baraże będą ciężkie? Bo nie udało się ostatnio.
Baraże zawsze są ciężkie. To jeden mecz, wszyscy wiedzą, jaka jest waga tego zwycięstwa czy porażki. Też dużo zależy od drużyny, jak będzie przygotowana mentalnie, czy wytrzyma tą presję i tak dalej. Tam dużo, dużo takiego wszystkiego jest, że nie możesz powiedzieć nigdy, kto wygra w barażach, bo to jest tylko jedno, jest tak samo w pucharze. To jest taki sam puchar. Masz półfinał i finał i tyle, tylko jeden mecz.
No to dziękuję panowie, że poświęciliście mi czas i mogliśmy porozmawiać o Betclic drugiej lidze. Moimi gośćmi byli ValerijsSabala, Chojniczanki Chojnice i Jakub Niewiadomski z Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.
Subskrybujcie. Pa.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.